Czy moje zdolności to właśnie ten ewangeliczny talent? Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Pewien człowiek wybierał się w podróż. Zawołał swoje sługi i powierzył im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, a trzeciemu 1, każdemu według zdolności. I wyjechał. Ten, który otrzymał 5 talentów, natychmiast puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Podobnie i ten, który otrzymał 2, zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie pan powrócił i zaczął rozliczać się ze sługami. Najpierw przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów, przyniósł drugie 5 i powiedział: Panie, dałeś mi 5 talentów, oto zyskałem 5 następnych. Pan powiedział do niego: dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w drobnych sprawach, nad wieloma cię postawię. Wejdź, aby radować się ze swoim panem. Przyszedł następnie ten, który otrzymał 2 talenty i powiedział: Panie, dałeś mi 2 talenty, oto zyskałem 2 następne. Pan powiedział do niego: dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w drobnych sprawach, nad wieloma cię postawię. Wejdź, aby radować się ze swoim panem. Przyszedł wreszcie ten, który otrzymał 1 talent i powiedział: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem wymagającym, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzie nie rozsypałeś. Bałem się ciebie i dlatego ukryłem talent w ziemi. Oto masz co twoje. Wtedy Pan mu odpowiedział: sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś był więc przekazać pieniądze bankierom, a ja po powrocie odebrałbym je z zyskiem. Dlatego zabierzcie mu talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane i będzie miał w nadmiarze. Temu zaś, kto nie ma, zostanie zabrane nawet to, co ma. A nieużytecznego sługę wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Każdy z tych talentów to bogactwo Królestwa Niebieskiego, czyli coś, co jest własnością Boga, coś, co buduje Jego Królestwo. I każdy z nas otrzymał udział przez chrzest w tym Królestwie, czyli ma dostęp do Jego bogactwa. I teraz pytanie, co z tym robimy? Co robimy z łaską, czyli darem danym nam za darmo przez Boga w naszym życiu? Nie widzimy chwały Królestwa w swoim życiu, a wtedy zaczynamy żyć w lęku, zaczynamy się bać Boga, boimy się kary z Jego strony, żyjemy, żeby udowodnić Mu, że jesteśmy dobrzy, sprawiedliwi, Natomiast nie żyjemy w odniesieniu, w relacji miłości do Niego. Jakie postawy prowadzą do takiego odniesienia względem Boga? Lenistwo, czyli nie wykorzystuję. Wiem, że mam te dary, ale nic z tym nie robię. Druga postawa to właśnie lęk. Lęk, że mogę stracić już to, co mam, więc lepiej się nie wychylać, lepiej zostać na tym poziomie, który ksiądz Pawlukiewicz nazwał katolik BMW, czyli bierny, mierny, ale wierny. Natomiast ta postawa aktywności, zaangażowania w budowanie królestwa to postawa tych sług, którzy pomnożyli talenty swojego Pana, którzy puścili je w obrót, czyli doświadczam jakiegoś dobra, dostrzegam, że potrafię czynić coś dobrego i w jaki sposób to pomnażam, uczę tego innych, przekazuję to innym i zobaczcie, oni zaczynają to czynić i uczą innych i to wszystko dobro pomnaża się, królestwo się rozbudowuje. A druga rzecz, zaangażowanie w budowanie Bożego Królestwa świadomie. Kiedy idziemy, pozwalamy się posłać Bogu, żeby czynić dobro, żeby czynić miłosierdzie. Stajemy się świadkami też wielkich znaków i to Królestwo też w nas wzrasta. Wychodzimy właśnie z tej zalęknionej postawy i wchodzimy w postawę miłości, też oglądania chwały Boga. To daje nam dużo, dużo więcej odwagi do tego, żeby działać, żeby nie zatrzymywać się na swoim lęku, na tym, co nas chwilowo wystraszy, tylko od razu przechodzimy do działania. Dlatego, żeby to przełamać, kluczowe jest postawienie tego pierwszego kroku odwagi. Przełamać lęk, który w sobie nosisz. Zaangażuj dziś coś w sobie, w czym jesteś dobry, w budowanie Królestwa Bożego. Ofiaruj komuś swój czas, podziel się z kimś dobrym słowem, pomóż komuś w jego codziennych pracach, kiedy on już sam jakoś nie domaga. Buduj przez to dobro, przez miłosierdzie, które przelewasz w życie drugiego człowieka. Ono będzie w życiu tego człowieka owocowało kolejnym dobrem, do którego ten człowiek zostanie obudzony przez Twoje działanie. Duchu Święty, Boże żywy, wyprowadź mnie z zalęknienia i bierności. Daj mi odwagę działania, przekraczania strachu, który w sobie noszę, przekraczania strachu w przestrzeni budowania Królestwa Bożego. Amen.